Uczestniczę w drugim zjeździe stacjonarnym w czasie tych studiów i już widzę bardzo dużą ilość wiedzy praktycznej, którą będę mógł wykorzystać w pracy z pacjentami pulmonologicznymi.
Uczelnia przede wszystkim stawia na rozwój umiejętności praktycznych, posiada kadrę doświadczonych specjalistów, którzy w przystępny sposób potrafią przekazać nam wiedzę.
Jestem naprawdę bardzo zadowolony. Dowiedziałem się już na pierwszym zjeździe dużo rzeczy, które mogłem wprowadzić do swojej pracy w szpitalu i z pacjentami i chciałbym dalej kontynuować to nasze spotkanie, bo może będzie jeszcze trochę więcej fajnych nowych rzeczy.
Moje pierwsze wrażenia w krótkich słowach: jest bardzo ciekawie, merytorycznie, efektownie, super zgrana ekipa, świetni prowadzący.
Jestem zachwycona przede wszystkim programem edukacyjnym, który jest na naszej uczelni. Jest bardzo elastyczny. Kadra pedagogiczna to są fizjoterapeuci, to są lekarze, to są osoby, które praktykują swoją dziedzinę w najlepszych ośrodkach w całej Polsce i za granicą. Sale, w których się uczymy, są zaopatrzone w nowoczesny sprzęt. Także serdecznie zapraszam.